Czy kiedykolwiek widzieliście samochód, który można przytulić? Albo samochód, który parkuje się w windzie? Dziś pokażemy Wam dziesięć najbardziej szalonych małych samochodów elektrycznych, które zmienią Wasze wyobrażenie o transporcie. No cóż, zaczynajmy. Francuski quad na baterię. Wyobraźcie sobie, że wasz smartfon nagle urósł do rozmiarów samochodu, ale zachował całą swoją kompaktowość i nawet odrobinę dziecięcej naiwności. Gratulacje, właśnie wynaleźliście Citroën Ami. Ten francuski maluch jest tak mały, że można go pomylić z zabawkowym samochodem przypadkowo pozostawionym na parkingu. Ale nie dajcie się zwieść. Pod tym uroczym wyglądem kryje się prawdziwy miejski wojownik. Po pierwsze, Ami to nawet nie do końca samochód. Według dokumentów jest klasyfikowany jako czterokołowiec. Francuzi po prostu wzięli cztery koła, postawili na nich plastikowe nadwozie, dodali kierownicę i powiedzieli voilà, teraz to jest pojazd. I to zadziałało, ponieważ Ami nie potrzebuje prawa jazdy kategorii B, wystarczą zwykłe prawa na skuter. Pod maską, jeśli można to tak nazwać, kryje się silnik elektryczny o mocy aż ośmiu koni mechanicznych. To mniej więcej jak trzy suszarki do włosów pracujące na maksymalnej prędkości. Przyspieszenie do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę zajmuje wieczność. Całe dziesięć sekund, ale za to zasięg jest całkiem przyzwoity. siedemdziesiąt kilometrów. W mieście to wystarczy, aby dojechać z piekarni do kawiarni i z powrotem. A jeśli się rozładuje, po prostu podłączysz do zwykłego gniazdka. Pełne naładowanie w trzy godziny, szybciej niż twój laptop. A teraz najzabawniejsze – design. Ami wygląda tak, jakby został narysowany przez dziecko, które właśnie dowiedziało się, czym jest symetria. Przód i tył są identyczne. Drzwi otwierają się w różnych kierunkach. Lewe do przodu, prawe do tyłu, aby wszyscy wokół myśleli, że to jakiś francuski artystyczny performance. A wewnątrz czeka na was minimalizm w stylu wszystko swoje noszę ze sobą. Jest tu kierownica, siedzenie, pedał gazu, pedał hamulca i to wszystko. No dobrze, jeszcze para dekoracyjnych przełączników dla wyglądu, ale najważniejsze są emocje. Nie jedziesz Ami, ty się nim bawisz. Wyprzedzają cię rowerzyści? Tak. Drażnią cię kierowcy dużych samochodów? Oczywiście. Ale za to parkujesz prostopadle do chodnika, wciskasz się w każdą szczelinę między samochodami i czujesz się królem wąskich uliczek. Można powiedzieć, że Citroën Ami to nie tylko samochód, to sposób na życie. Życie bez zbędnych komplikacji, zbędnej wagi i zbędnej przestrzeni. Jeśli zawsze marzyłeś o jeździe tosterem, oto twoja szansa. Elektryczna bańka ze Szwajcarii. Szwajcarzy dokonali niemożliwego. Wzięli retro urok B M W Isetta, połączyli go z nowoczesnymi technologiami i otrzymali Microlino. Ten elektryczny bąbel na kołach wygląda, jakby właśnie został wydmuchany z mydlanej piany. Główną atrakcją Microlino są jego drzwi, a raczej ich brak. Zamiast tradycyjnych skrzydeł, cały przód samochodu odchyla się do przodu jak lodówka.
Wsiadanie do środka to prawdziwa przygoda. Za to teraz masz żelazny argument przeciwko pasażerom. Przepraszam, miejsca wystarczy tylko dla mnie i mojej dumy. Pod tą okrągłą maską kryje się silnik elektryczny o mocy piętnastu koni mechanicznych. Maksymalna prędkość to dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale po co się spieszyć, skoro wszyscy i tak się oglądają? Zasięg do dwustu kilometrów, czyli można pojechać z Moskwy do Gwiezdnego Miasteczka i z powrotem. W środku wszystko jest szwajcarsko precyzyjne. Dwa siedzenia, kierownica i minimum przycisku. Pień? Cóż, zmieści się tam plecak, albo jedna duża pizza, albo mały pies. Najważniejsze, żeby nie przewozić wszystkiego naraz. Microlino to sposób na wyróżnienie się w strumieniu identycznych sedanów. Nie da się w nim wyglądać poważnie, ale można wyglądać szczęśliwie. Czyż nie o to chodzi w życiu? Pół motocykl, pół samochód bez drzwi. A Francuzi spojrzeli na zwykłe samochody, potem na motocykle i postanowili: zróbmy coś pośredniego, ale żeby wszyscy byli zachwyceni. Tak powstał Renault Twizy. Dziwny hybryd, którego nie można nazwać ani samochodem, ani motocyklem, ale który zdecydowanie sprawia, że przechodnie wskazują na niego palcem. Ten elektryczny dziwak w wesołych kolorach mieści dwie osoby, ale drugi pasażer siedzi dokładnie za tobą, jakbyście jechali na atrakcji kolejka. Drzwi w ogóle nie ma. Za to są przezroczyste zasłonki, które dają złudzenie ochrony przed deszczem. Wiatr i tak dostanie się do środka. Za to teraz możesz poczuć się jak bohater kiepskiego filmu science fiction. Silniczek o mocy siedemnastu koni mechanicznych rozpędza Twizy do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, ale lepiej tego nie robić, bo można przypadkowo rozpaść się na części. Zasięg wynosi około stu kilometrów. Dokładnie tyle, żeby dojechać do teściowej i z czystym sumieniem powiedzieć: oj, bateria się rozładowała, muszę pilnie wracać do domu. Prowadzenie Twizy to jak jazda na pralce z kołami. Wibracje, dziki widok i całkowity brak izolacji akustycznej. Za to można parkować nawet w windzie. A ten maluch ładuje się z zwykłego gniazdka. Renault Twizy. Wybór dla tych, którzy uważają, że normalne samochody nie są nudne, to nie transport, a atrakcja. I jeśli zawsze marzyliście o jeździe czymś, co wywołuje u ludzi śmiech i zdziwienie, gratulacje, znaleźliście swoje marzenie. Mini czołg dla metropolii. Gdyby opancerzony pojazd i smart car zorganizowali tajną imprezę, ich miłosnym dzieckiem byłby Nimbus One. Ten elektryczny twardziel wygląda, jakby był gotowy szturmować miejską dżunglę, a w rzeczywistości po prostu zabiera cię do najbliższej kawiarni. Szwedzcy inżynierowie z pewnością inspirowali się pojazdami bojowymi, tworząc to arcydzieło. Grube koła, kanciasta karoseria i drzwi otwierające się pod wiatr. Nimbus One jakby krzyczał: ja nie parkuję, ja wysadzam desant. Chociaż wewnątrz mieszczą się tylko dwie osoby i to jeśli są w dobrych relacjach. Pod stalowym pancerzem kryje się silnik o mocy trzynastu koni mechanicznych. Maksymalna prędkość to osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, ale nie zalecamy jeździć szybciej niż sześćdziesiąt. Inaczej zrozumiesz, dlaczego ten czołg nie ma wieży. Za to zasięg wynosi całkiem bojowe dwieście kilometrów.
Nimbus One jest dla tych, którzy mają dość delikatnych miejskich autek. To nie jest transport, to jest oświadczenie. Kiedy wszyscy jeżdżą na cukierkach, ty toczysz się na monolicie. I niech biorą cię za pracownika służb specjalnych, najważniejsze, że korków już się nie boisz. Włoski gadżet na kołach. Kiedy włoscy projektanci inspirują się iPhone'em, powstaje X F Jojo, elektryczny samochód, który chce się nie prowadzić, a aktualizować przez App Store. Ten modny gadżet na kołach wygląda tak, jakby zostawił go w parku jakiś gigantyczny technogeek, a teraz radośnie mruga do przechodniów diodowymi reflektorami. Główną atrakcją Jojo są jego wymienne panele nadwozia. Chcesz dziś żółty kolor, a jutro różowy w kropki? Proszę bardzo, zmieniaj panele szybciej niż etui na telefonie. Prawda, sąsiedzi i tak będą cię rozpoznawać po charakterystycznym dźwięku. Ten maluch brzęczy jak elektryczna maszynka do golenia na maksymalnej prędkości. Pod plastikową obudową kryje się silnik o mocy piętnastu koni mechanicznych. Zasięg to skromne sto pięćdziesiąt kilometrów, ale na podróże od coworkingu do baru wystarczy z nawiązką. Wnętrze Jojo to koktajl minimalizmu i dziwnych rozwiązań. Zamiast deski rozdzielczej samotny tablet pośrodku. Kierownica przypomina kontroler do gier, a siedzenia? Cóż, powiedzmy, że po pół godzinie jazdy zrozumiesz, dlaczego Włosi wolą stać w kawiarni. Bagażnik jest tutaj czysto nominalny. Zmieści się co najwyżej laptop i butelka Prosecco. Ale jaka to różnica, kiedy masz wbudowane Wi-Fi i asystenta głosowego, który celowo przekręca twoje polecenia z włoskim akcentem? X F Jojo to akcesorium dla tych, którzy zmieniają smartfony częściej niż skarpetki. Jeśli twój styl życia to trendy ważniejsze niż wygoda, ten samochód elektryczny został stworzony specjalnie dla ciebie. Tylko nie zdziw się, gdy zaczną cię fotografować jak eksponat sztuki współczesnej. Trójkołowy elektryczny motocykl. Ten mały pojazd o długości nieco ponad dwóch metrów mieści tylko dwie osoby. Siedzieć trzeba jedno za drugim, jak na sankach, tylko bez śniegu i zimowej zabawy. Za to jest dach, prawdziwy postęp w porównaniu z motocyklami. Chociaż drzwi tu nie ma, więc jeśli się postarać, można wypaść na zakręcie. Pod siedzeniem ukryty jest silnik elektryczny o mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Poważna moc jak na taką puszkę. Przyspieszenie do setki zajmuje siedem i pół sekundy, co jest zaskakująco szybkie dla pojazdu, który wygląda jak mieszanka wózka golfowego i wózka inwalidzkiego. Maksymalna prędkość to sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, ale przy takich prędkościach lepiej się modlić. Aerodynamika F U F jest jak cegła. Ładowanie wystarcza na sto sześćdziesiąt kilometrów. Wystarczająco, aby dojechać do sąsiedniego miasta i z powrotem, jeśli sąsiednie miasto znajduje się pięć kilometrów dalej. Ładuje się z zwykłego gniazdka w cztery godziny, mniej więcej jak twój smartfon po dniu aktywnego korzystania z TikToka. To cudo prowadzi się jak motocykl, ale ma pedały. Na wypadek, gdybyś nagle zapomniał, jak prowadzić motocykl. Ma także trzy koła, co daje fałszywe poczucie stabilności, dopóki nie spróbujesz gwałtownie zahamować na zakręcie. Arki Motofuf. Dla tych, którym zwykłe samochody wydają się nudne, a motocykle zbyt niebezpieczne. Jeśli zawsze marzyłeś o jeździe na czymś, co sprawia, że policjanci drapią się po głowie na twój widok, twoje marzenie się spełniło.
Jeden pasażer to jedno drzwi. Elektromekanika Solo to kokon dla introwertyków na kołach, gdzie twoja przestrzeń osobista jest chroniona nie tylko normami społecznymi, ale także konstrukcją nadwozia. Ten jednomiejscowy samochód elektryczny wygląda tak, jakby został zaprojektowany dla bohatera futurystycznego filmu, ale budżet wystarczył tylko na połowę samochodu. Trzy koła, jedne drzwi i zero szans dla pasażerów. Idealny środek transportu dla tych, którzy nienawidzą taksówkarzy i przypadkowych rozmówców. Pod maską kryje się silnik o mocy osiemdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Przyspieszenie do setki zajmuje osiem sekund. Nieźle jak na urządzenie, które waży tyle, co trzy dorosłe chomiki. Maksymalna prędkość wynosi sto trzydzieści kilometrów na godzinę, ale ostrzegam, że przy takiej prędkości Solo zaczyna drżeć, jak student na egzaminie. Ładunek wystarcza na sto sześćdziesiąt kilometrów. Dokładnie tyle, by uciec od cywilizacji i zmienić zdanie. Ładuje się z gniazdka w sześć godzin. Akurat zdążycie obejrzeć wszystkie sezony biura. W środku spartański wystrój, siedzenie, kierownica i minimum przycisków. Nie ma drugiego lusterka wstecznego. Po co, skoro i tak nikogo nie wpuszczacie z tyłu? Elektromekanika Solo to manifest przeciwko wspólnym przejazdom, przeciwko rodzinnym wycieczkom i przeciwko jakimkolwiek oznakom komunikacji w drodze. Jeśli marzyliście o samochodzie, który krzyczy „dajcie mi spokój” bez ani jednego słowa, no oto on. Samochód, który się kurczy. Izraelscy inżynierowie w końcu rozwiązali odwieczny problem parkowania. Stworzyli samochód, który się zmniejsza, gdy wstydzicie się jego rozmiarów. City Transformer C T jeden to samochód transformer, który z zwykłego dwuosobowego elektryka zamienia się w wąską strzałę, aby prześlizgnąć się między zaparkowanymi samochodami. Ten spryciarz potrafi zmieniać szerokość nadwozia z półtora metra do metra jednym naciśnięciem przycisku. Chcecie wcisnąć się w szczelinę między dwoma suwami? Proszę bardzo. Trzeba przejechać przez wąską uliczkę? Bez problemu. Najważniejsze, żeby nie robić tego w ruchu, bo inaczej wasz samochód stanie się najdroższą harmonijką w historii. Pod elastycznym nadwoziem kryje się silnik o mocy dwudziestu koni mechanicznych. Maksymalna prędkość to dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale w złożonym stanie lepiej się nie rozpędzać, bo może się nagle rozłożyć w najmniej odpowiednim momencie. Zasięg wynosi sto dwadzieścia kilometrów, czyli wystarczy na pięć okrążeń wokół centrum handlowego w poszukiwaniu zwykłego miejsca parkingowego, zanim przypomnisz sobie o swojej supermocy. W środku wszystko jest znowu spartańskie. Dwa siedzenia, kierownica i przycisk złóż-rozłóż. Bagażnik jest, ale magicznie znika, gdy włączasz tryb wąskiego profilu. Za to teraz możesz się pochwalić, że twój samochód potrafi robić sztuczki, których nie powtórzy żaden Lamborghini. City Transformer C T jeden to wybór dla tych, którzy uważają parkowanie za ekstremalny sport. Jeśli uważasz, że warto płacić za samochód, który dosłownie składa się na pół, byleby nie płacić za parkowanie, to ten samochód jest dla ciebie.
Włoski elektryczny żuk. Włosi to specjaliści w dziedzinie małych rozmiarów. Ponownie wzięli formę żuka, dodali szczyptę szaleństwa i stworzyli Tazzari Zero, samochód elektryczny, który wygląda tak, jakby właśnie został wyrzucony z toru wyścigowego za nadmierną pewność siebie. Ten maluch o długości zaledwie dwóch i pół metra potrafi łączyć w sobie zuchwały charakter i skromne wymiary. Pod nadwoziem z włókna szklanego kryje się silnik o mocy dwudziestu koni mechanicznych, który rozpędza tego żuka do setki w siedem sekund. Dla samochodu wielkości stolika do kawy to prawdziwy wyczyn. Maksymalna prędkość wynosi sto kilometrów na godzinę, ale przy takich prędkościach wydaje się, że zaraz odpadnie maska, a wraz z nią cały samochód. Ładunek wystarcza na sto czterdzieści kilometrów. Dokładnie tyle, aby przejechać wszystkimi wąskimi uliczkami rodzinnego miasta, zbierając pełne podziwu spojrzenia. Zero ładuje się ponownie w sześć godzin. W sam raz zdążycie wypić espresso, zjeść obiad z makaronem i zdrzemnąć się przy włoskiej operze. Wnętrze to minimalizm w duchu im mniej, tym lepiej. Dwa siedzenia, kierownica i deska rozdzielcza z jednym, jedynym przyciskiem. Klimatyzacja? Oczywiście, ale tylko jeśli za nią uznać otwarte boczne okno. Bagażnik nie istnieje jako taki. Ale kto w ogóle przewozi ładunki w sportowym samochodzie elektrycznym? Najmniejsza legenda. Brytyjczycy w latach sześćdziesiątych stworzyli samochód, który można pomylić z lodówką na kółkach. Peel P pięćdziesiąt to nie tylko najmniejszy seryjny samochód na świecie, to trójkołowy pomnik ludzkiego, a dlaczego by nie? Długość sto trzydzieści cztery centymetry. Waga pięćdziesiąt dziewięć kilogramów. Moc cztery i pół konia mechanicznego. To nie są dane techniczne, to krzyk duszy inżynierów zmęczonych nadmiarem. P pięćdziesiąt jest tak mały, że można go wprowadzić do windy, wnieść do biura i postawić obok biurka. Najważniejsze, żeby szef nie wziął go za nową drukarkę. Jedne drzwi otwierają się w lewo, jedyna szyba się nie opuszcza. Jedyna lampa świeci tak, jakby się wstydziła. Za kierownicą mieści się jedna osoba, pod warunkiem, że nie jadła śniadania. Bagażnik jest zasadniczo nieobecny. Maksymalna prędkość sześćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę, ale w praktyce lepiej nie przekraczać czterdziestu, inaczej można się przewrócić od podmuchu wiatru. Zbiornik paliwa na osiem litrów. Wystarczy, aby dojechać z pubu do domu i z powrotem, jeśli dom jest po drugiej stronie ulicy od pubu. Kierowanie P pięćdziesiąt to wyzwanie. Nie ma biegu wstecznego, więc aby zawrócić, trzeba wyjść i obrócić samochód ręcznie. Jest tylko jeden pedał hamulca. Najwyraźniej twórcy uważali, że będziecie hamować nogami po asfalcie jak na hulajnodze. Można z pewnością powiedzieć, że Peel P pięćdziesiąt to nie jest środek transportu, to filozofia. Filozofia, że mniej znaczy więcej, doprowadzona do absurdu. To wszystko, przyjaciele, pokazaliśmy wam dziesięć najbardziej niesamowitych maluchów przemysłu motoryzacyjnego, które udowadniają, że rozmiar nie jest najważniejszy. Jeśli podobała wam się ta podróż w świat maleńkich samochodów, kliknijcie lubię to i subskrybujcie kanał.